Odcinka, czyli do ogromnego przełomu w aferze budowlanej.
Nie spoileruj.
Jeżeli ktoś jakimś cudem tę aferę ominął, to w dużym skrócie chodziło o to, że podczas konferencji Fame MMA Amadeusz Ferrari zarzucił Adrianowi Polakowi, że jest gwałcicielem i wykorzystuje dziewczyny, po czym internet odkopał jakieś wypowiedzi Rafalali, która sugerowała, że ma nagrania z budowy, na których widać, jak Polak właśnie dopuszcza się bardzo haniebnych czynów.
Oho. Nie no, because everyone, za surowo, uspokój się.
Sam w tej sprawie robiłem śledztwo, rozmawiałem z Polakiem, rozmawiałem z Zabielskim, z Polakiem rozmawiał też Wardęga.
Pojebało cię.
Na ten temat wypowiadali się inni youtuberzy, którzy również widzieli ten film i nie widzieli oni, żeby był na nim Adrian Polak, więc wszystko wskazywało na to, że jakiś film istniał, ale jeżeli ktoś nad nim występował, to raczej był to Filip Zabielski. I taką wersję też podnosił Adrian Polak za każdym razem, kiedy na ten temat się wypowiedział. Natomiast na wczorajszym Cage'u, który prowadził Sylwester Wardęga, w sprawie wydarzył się nie lada przełom. Przez co najmniej kilka minut Wardęga mocno wypytywał Polaka o film dotyczący afery budowlanej właśnie.
Ratownicy rozpary.
A nie uważasz, że wokół tej sprawy powstało już tyle nieścisłości, że lepiej by było, gdyby ten film się faktycznie ukazał? Bo teraz tak, jesteście oskarżani o różne rzeczy
Ale kto jest oskarżony? Gdzie jest oskarżany?
I Adrian Polak raz za razem powtarzał wszystkie rzeczy, które podtrzymywał do tej pory.
Nie, no bo ja jestem, wiesz, to nic nie zrobiłem.
i zaczęli spekulować?
Najgorsze jest to, że Polak sam prosił, żeby Wardęga wszystko dokładnie sprawdził i się z tego Amadeusza śmiał. Ale przepraszam, o co wy posądzacie zawodników Fejma, których, że tak powiem, specjalnością jest napierdalanie się po mordach? O rozum, logikę i godność człowieka? Przecież to nie jest ich rola. To jakby od naukowego bełkotu wymagać, że czemu się nie idziesz napierdalać na Fame? No nie, nie ta osoba do tej czynności.
Więc dlaczego miałem, wiesz, dlaczego miałem się jakoś źle z tym czuć? No wiesz, wszystko, prawda zawsze, wiesz, się obroni, więc
Nie no, because everyone, przesadziłeś. Nie było nacechowane nienawiścią. Nacechowane nienawiścią jest, jeżeli ktoś przyjdzie i mnie tutaj od P-wordów zaczyna nieładnie od razu wysyłać. A jeżeli ktoś się pyta, czy bym kogoś, no, to jest ciekawość. Odpowiedź, nie.
ja tak naprawdę, wiesz, nie miałem się czego obawiać.
Jakby ci zapłacili 200K, to byś się poszedł bić. Dostawałem oferty trzykrotnie większe od tego i odmawiałem.
Na koniec Sylwester Wardęga zapytał go: Adrian, czemu mnie okłamujesz?
Powiedz mi to, dlaczego do ciebie przyjechałem w nocy, żeby wyjaśnić temat, a ty mi kurwa wiedząc, jaka jest prawda, nakłamałeś patrząc prosto w oczy.
Największym plot twistem całej tej rozmowy natomiast było to, iż Sylwester poinformował, iż udało mu się dokopać do tego zaginionego filmu z afery budowlanej i pokazał go Adrianowi Polakowi, na co ten
A to chyba nikogo nie powinno zdziwić, że się dokopał do tego.
zrobił bardzo ciekawą minę, a następnie dość mocno się zestresował.
Więc mi się odnalazł, ale...
Pokaźny gigant.
No dobra, Polak, ale powiedz, dlaczego mi naściemiałeś?
Siedź na ciebie.
No, że tam nie występujesz.
Nie, to przestań, kurwa.
Wardęga twierdzi, że na tym filmie oprócz Filipa Zabielskiego główne skrzypce gra właśnie Adrian Polak.
A tak naprawdę to ty tam grasz główną rolę. To mnie tego, tam jest tego Filipa. Gdzie Filip to tam próbuje stanąć na wysokości zadania, że tak powiem, a to ty grasz główne skrzypce.
Natomiast z ważnych rzeczy, które należy zaznaczyć, dziewczyna, która brała udział w tym całym zajściu, ponoć była faktycznie pijana, ale nie była doprowadzona do takiego stanu upojenia alkoholowego, żeby można było tę czynność nazwać gwałtem.
Ale nie jest
Jezu, ale to ocenzurował, tak jakby nie było cenzury.
sztywna od wódki. Jest pijana, ale uważam, że gdyby chciała zejść, to by zeszła. Więc tutaj trzeba cię oczyścić, że na pewno nie zgwałciłeś.
No cóż, problem albo i nie problem w polskim prawie jest takim, że ona może zawsze stwierdzić, że to jest nieprawda i była nieprzytomna, nic nie pamięta z tej nocy, nie panowała nad sobą i że nigdy nie wyraziła zgody. Może tak powiedzieć, co nie? Prawda, w moim skromnym zdaniu, o który nikt nie pytał, dziewczyny, tego rodzaju dziewczyny, które idą na tego rodzaju imprezy, dokładnie ich celem jest to, żeby poskakać na diku, jednym albo i drugim. Ale to jest już bycie debilem, żeby korzystać z takich dziewczyn, które chcą tam poskakać na diku na takich imprezach. To jest już bycie debilem po prostu. W sensie naprawdę, jesteś takim Ferrarim, jesteś takim Polakiem, otworzysz sobie Tindera, poskrolujesz sobie przez, nie wiem, 50-100 profili i znajdziesz sobie dziewczynę, żeby o tak sobie skorzystać po prostu ze swojego, nie wiem, fejmu, z rozpoznawalności, z czegokolwiek, co nie? Ale możesz to zrobić i trochę ją bardziej poznać i nie będziesz o nic oskarżony. A tak na imprezie? Mordo, to się źle skończy. Czemu kurwa się nikt nadal nie nauczył tego?
Natomiast z drugiej strony Adrian twierdził, że ta dziewczyna sama chciała to nagrywać i że nawet to ona zrealizowała to wideo. Natomiast na filmie, który znalazł Wardęga, ponoć słychać, że ona dwukrotnie prosi obecnych
<laughs> I tutaj pies pogrzebany. I tutaj pies pogrzebany.
dookoła, żeby nie nagrywali tego, co się właśnie dzieje.
Z dźwiękiem słuchałem to, ta dziewczyna wielokrotnie prosi, nie nagrywajcie mnie.
<laughs>
Także wygląda na to, że dowiedzieliśmy się całej prawdy. Co ważne, Sylwester potwierdził, że pytał Nitra, który wcześniej widział ten film, czy to jest dokładnie to samo nagranie i Nitro potwierdził mu, że tak, to jest dokładnie to samo nagranie.
To nie jest w ogóle ten film z tego dnia, to nie jest to.
To jest dokładnie ten film, potwierdzał mi to
Nie.
Bartku, dziękuję za 25 zł.
Bartek.
Już ci odpowiadam, mój drogi.
25 złotych. Mandzio, ja tylko wbijam zapytać, kiedy wróci Haka na YouTube, bo nie mam czego oglądać do obiadu po pracy, smutna buźka.
Którą? Because everyone. Dobrze wszystko stoi. Bartek, mam nadzieję, że niedługo wróci. Mam nadzieję, że niedługo, bo problem jest taki, że po prostu już Twitch przywraca stare VOD, ale one jeszcze nie działają. Deszczu powiedział, że sam napisał, sam się kontaktuje i sam załatwia. Zatem to nie jest tak, że Deszczu tutaj olał sprawę i olał mnie, tylko że stara się pomóc, miło z jego strony, kochany.
Nitro z Sandrą.
To ile wy macie filmików, jak się ruchacie?
Bardzo sprytne również uważam było to, że zostało to wyciągnięte podczas rozmowy na żywo. W związku z tym mogliśmy wszyscy oglądać naturalną reakcję Polaka na to, co się dzieje. I co prawda próbował on się jeszcze jakoś bronić, zagadywać, przegadywać, obracać kota ogonem, ale na dłuższą metę nic to nie dało. Więc w tej całej sytuacji warto zapamiętać dwie rzeczy.
Po pierwsze, Adrian Polak kłamał jak najęty. Okłamał mnie, okłamał Sylwka Wardęgę i zrobił to bez mrugnięcia okiem, będąc przekonanym, że tego filmu już dawno nikt nie ma. Drugą rzeczą, natomiast o której nie możemy zapomnieć, jest też to, że kłamała również Rafalala, która ten temat nagłaśniała kilka lat temu, twierdząc, że posiada ona film, na którym na budowie do rusztowania przywiązana jest dziewczyna paskami od spodni, że jest nieprzytomna naćpana, że jest gwałcona na tym filmie i że cuda niewidy tam się dzieją, a Polak i Zabielski to kryminaliści. I jak się okazuje, to również było nieprawdą. Wniosek w związku z tym jest banalnie prosty i jest on od co najmniej 2 miesięcy, mianowicie od sytuacji z Leksiem bardzo mocno wałkowany, ale myślę, że to dobrze i warto go powtarzać.
Kurwa mać, ile afer seksualnych się zaczyna rodzić, jak ci wszyscy ludzie się zestarzeli. Leksiu, Paramaxil, Polak. Kurwa, co miesiąc nowa seks afera. Niczym się kurwa już nie różnimy od show biznesu. Absolutnie niczym. Jesteśmy tym samym gównem. O, jeszcze pytanie, kiedy na TikToku się będą wychodzić, co nie? Bo to wszystko YouTube'owe jeszcze rzeczy. Co będzie w kwietniu?
Jeżeli w czyjąś stronę wysnuwane są oskarżenia, to nie wierzcie w nic, jeżeli nie
No ale Natsu to była dawno temu, co nie? To było tak, że była Natsu i długo, długo nic.
dostaniecie na to dowodów, a jeżeli jakaś strona jest oskarżona i się broni, to też nie wierzcie w nic, dopóki nie dostaniecie na to dowodów. Oczywiście sytuację można analizować, można próbować wyciągać wnioski, można spekulować, mieć swoje zdanie i może nam się wydawać, że jakaś wersja jest bardziej prawdopodobna, ale zawsze trzeba mieć ten głos z tyłu głowy, który wam podpowie, że okej, póki nie widzę dowodów, nie jestem w stanie stwierdzić, jak jest naprawdę. W sytuacjach dram internetowych trzeba być trochę agnostykiem. Tak jak przykładowo katolicy wierzą, że Bóg istnieje, a ateiści uważają, że Bóg nie istnieje, tak agnostycy są ludźmi, którzy mówią wprost: dopóki nie mam dowodów na którąkolwiek z tych tez, to jedyne, co mogę powiedzieć, to to, że w sumie nie wiem, czy ten Bóg istnieje. I o ile wiara jest bardzo indywidualną kwestią i tutaj nie ma jednego słusznego rozwiązania, o tyle jeżeli chodzi o różne internetowe dramy, sceptycyzm jest bardzo ważną cechą i warto takim agnostykiem być.
Nie głupie porównanie.
I jesteśmy świadkami kolejnej już sytuacji, która tą tezę potwierdza. Tę tezę, powinno się powiedzieć. Powinno się też subskrybować